Siemanko, z tej strony G T Must. No i nie wiem, może niektórzy widzieli y, tego shortsa, którego wypuściłem. Y, nie wiem, nie wiem. Powiem wam szczerze. Ale no może niektórzy widzieli, może nie. Y, było tam, w sumie był tam tylko napis, nie wiem, czy będę nagrywał, a w komentarzach napisałem, że mam ten, nie mam zbytnio dla was czasu na nagrywanie, bo wiecie, ten świąteczny czas. No i trochę tak słabo, no nie? I nie bez powodu nagrywam ten odcinek, bo jest dzisiaj Wigilia. Yy, no i tak jakby robimy taki specjal. No można tak powiedzieć, że specjal z okazji Wigilii. Ym, jesteśmy sobie w gierce Bhop Pro, jest to... Trochę w nią grałem, bo mam już Gold Bhopera trzy. Możecie sobie już po... Możecie sobie e, od razu pobrać, jak chcecie. Mm, I ogólnie, nie no, fajna gierka. Mm, pokażę wam w ogóle, o co chodzi. No to tutaj jest speedrun, czyli y, pokażę wam, o. Mamy speedruna, biega się. Patrzcie, trzeba tak przeskakiwać. Czy ja tu umiem trochę lepiej grać, ale na razie wam, to, to jest na razie tylko na pokaz, nie? Później wam pokażę, jak normalnie gram. W sumie dawno nie grałem w tego Bhopa. A bardzo lubię tą grę. Mega fajna. Ym, dobra. Czyli to już wam pokazałem. Zacząłem speedruna już wam pokazałem. Yy, teraz czas na surf. Surf to jest... Yy, to jest taka, taka jakby... Yy, no zobaczycie. Trzeba tak robić po boku. O. Jak widać. Pyk. Tylko że to już jest trochę trudniejsze niż, niż speedrun, nie? Ale też jest fajne. Też lubię bardzo. Też to bardzo lubię ten tryb. Ogólnie jest dużo trybów fajnych, które ja sam bardzo polecam. Yy, bo jest to na przykład, no właśnie ten, ten. Mogę wam na koniec odcinka jeszcze podać mapy, które bardzo, które, na które, które polecam. Właśnie na te tryby.
Yy, czekaj, gdzie to się leciało, bo ja... O, dobra, już, dobra, wiem. Pamiętam, że grałem na tej mapie, ale nie pamiętam, gdzie się leciało. I to jest najbardziej, największy problem. Tu, no i tam jest koniec. Spoczko. No dobra. No, zrobiliśmy sobie teraz surfa, par parkour. To tego nie polecam, bo to jest y, mega trudna ta mapa. Ale no nie wiem, na przykład ta. Ona jest taka do poćwiczenia. Specjalnie gram bez internetu, żeby nie było ludzi. Żeby wam to wszystko zaprezentować. Okej. I tutaj lecimy sobie na drugi, na następny poziom. Kurde, jakoś żyję jeszcze. No dobra. Ale mniej więcej wiecie, o co chodzi w tym parkurze. W sensie tu jest ten y, Beyond Space, czyli mm, no to jest takie odbijanie się, ale pokażę wam jeszcze taki parkour normalny, gdzie się nie odbijacie. O, widzicie? Tylko że ja tu czasami biłem rekordy, że tak skakałem na to, tam. No i dobrze mi ten. Czekajcie. Ja chyba zrobię rekord świata. Nie. Ale dobrze było. Także yy, parkour mniej więcej pokazany. Teraz Deathrun. Yy, no Deathrun. No jak Deathrun jak Deathrun. Tylko że tutaj nie ten nie będzie yy, mi, mnie ten mi nikt nie przeszkadzał, bo no wiecie, jestem sam, bo nie mam neta. W sensie wyłączyłem specjalnie dla was, yy, żebym tylko był sam, bez ludzi, bo ludzie mi zawsze przeszkadza, przeszka, przeszka, przeszkadzają. No i spadłem. Szybko się robi tą mapkę, także sobie ją jeszcze raz zrobimy. Ogólnie lub, lubię mega tą mapkę, w sensie yy, jest fajna, no nie? Kurde, myślałem, że zdążę. No dobra. Okej, no to tutaj wiecie. A, pokażę wam, że tutaj spada taka ściana, o ile mi się kojarzy. Czekaj, to było to? A nie, tu się nie da włączyć, bo nie ma graczy, no tak. No to niestety wam nie pokażę, bym musiał przejść na, na to z graczami.
To był Death Run Casual. Casuala nie polecam. W sensie nie, nie, gra, ten, nie gram na nim często. No ale wam nie polecam. Po prostu. Nie wiem czemu. Czy... I fajnie się na nim gra. Jak się chcecie jakoś mocno nauczyć grać w to, albo jesteście bardzo dobrzy. Nie wiem, może niektórzy mają już y, widzowie, czyli wy. Może nie, może nie, może macie niektórzy już tą grę. Yy, tak czy siak. No jest ona bardzo fajna. Yy, a, miałem wam pokazać, yy, jak ten, jak gram normalnie. Yy, czyli często mi to nie wychodzi, właśnie ten trik, który jest bardzo popularny. Wymyślony przeze mnie <laughs> oczywiście. Yy, ale no. Ale jest fajny. Nie? Czy... Nie wiem czemu, ale... Nie no, specjalnie wam ten... Yy, specjalnie nie robię tego trika, żeby wam ten, nie przedłużać życia. Znaczy ten... Yy, jak to się nazywa? Kurde, wyleciało mi z głowy. Impresja. Ty, to jak wam pokazywałem chyba jak ten. Tu sobie tyłem polecę w sumie dla zabawy. Yy, lub, lubię też w sumie tutaj... Kurde, muszę tą mapę znaleźć. A, lubię Pilara. Ale nie umiem na niej grać praktycznie w ogóle. Ciężko. Właśnie na tym zawsze ginę. Tu jest taki wielki odstęp. O, dobra. O, dobra. I co? Aha, dobra, tu. Jezu. Co? Takie wielkie odstępy? Yy, ten. Nie wiem w sumie, co wam jeszcze pokazać. Albo sobie przejdziemy do innej gry. W sumie? Okej. Okay. No dobra, jesteśmy już w nowej gier gierce. Jest to gra Run Race trzy D. Jest ona też fajna, tylko yy, zapomniałem o jednej rzeczy. Bo ona od kilku miesięcy już mi się nie chce wczytywać. Jak widać, bo ona mi się w kilka sekund zawsze wczytywała, więc idziemy do kolejnej gry.
Dobra, odpala mi się kolejna gra. Tym razem się odpali. Yy, uwierzcie we mnie. Tak, ta się odpala. Ale nie wiem, czy nie będzie update'a. Właśnie tego się najbardziej boję. Bo jak będzie update, to troszkę krucho. No ale pewnie się uda. Dobra, nie ma. Na razie nie ma. O, cześcik. Złoty cześcik. Yy, słabo, słabo. Niestety. Oczywiście Supra musi być. O nie, co ja... No dobra. Supra musi być. No ludzie, zobaczcie na tą Suprę piękną. I ca Supra normalnie. Dobra. Yy, mam jeszcze inne samochodziki. Mam tego, ale jego w ogóle nie używam. Tego też nie. Tego te... No tego akurat używam. No, matko, nie mogę przewinąć. Dobra, pyk. Aha, jeszcze raz. No i tego właśnie używam w tej... E, ten. Na ten... Na tą chwilę. Polećmy sobie w sumie jakiś ten yy, rejsik. Niech będzie. Czemu nie? Tylko, no i co ten gościu robi? Dziwny jest. Ej, no co jest? A dobra, wywalone w niego. Lecimy dalej. Ogólnie mega łatwo się driftuje. Na strzałkach chyba najbardziej. Najlepiej. E, ponieważ, już wam mówię, ponieważ, bo e, na kierownicy nie polecam totalnie. Jezu, wiecie jak na kierownicy jest niewygodnie? Jak skręcacie w prawo, w sensie, że skręcacie prawo, to to wam jakoś dziwnie odbija, że jedziecie prosto. I tego się nie da robić w ogóle. Znaczy, nie da się w to grać. Na tym grać. Halo, i ten most. Wysłów się normalnie. Ale nie ważne. Lecimy dalej. I tam, tam. No dobra, już są lagi, bo ten poleciał o wiele wcześniej, to znaczy, że u mnie są lagi takie. No, widzieliście już ikonkę Wi-Fi. Wiadomo, że lagi. Nie no, to gra po prostu nie oszukuje, bo puściła tego gościa za ten, za wcześnie.
I powinienem już dawno przed nim wystartować, ale... No skoro przegrałem, a wygrałem. Dobra, fajnie. Fajnie, że przegrałem, a wygrałem. Kozacko, no nie widzowie? Okej, już mi internet nie działa, musimy iść do innej gry. Co ja robię? Ale musimy. Okej, przechodzimy do kolejnej gry. Chyba już do czwartej albo do trzeciej, nie wiem dokładnie. Ale jest to gra o nazwie Stone Miner. Zobaczycie, o co tu chodzi, bo mi się nie chce wam tłumaczyć. Co tu się stało? No co tu... O, dobra. Czekajcie, muszę interneta wyłączyć, żeby nie było reklam. Chociaż pewnie i tak będą. Ale nie było. Co tak laguje? Chociaż, że to jest gra stworzona gorzej niż... Nie wiem. Ten dinozaur w tym... W Goglu. Znaczy no... Nie no, bez przesady, ale... Lipa. Zaraz będziemy odcineczek też kończyć. O, mam no, next level. Fajnie. Cieszę się z tego powodu, wiecie? Kurde, nie wiem, czy u was słychać te wibracje. O, dobra. Wyłączyłem je. O, mam dziewiętnaście gemów, to mam fajne to. Ponieważ mam yy, tego. Jak to się nazywa? Nieskończone... Yy, nieskończony jakby ten, tą przyczepę taką nieskończoną. I za ile to jest? Za dziesięć. To mogłem sobie to kupić. O, dynamit. Dziękuję bardzo. Dynamit. Ja cały czas mam to nieskończoność. A dobra, już mi się skończyło. To jedziemy to oddać. Wiem, jest tam wagonik, ale jak mogliście zauważyć, jego niestety się kupuje za dziesięć gemów, a ja mam dziewięć. Ulepszmy sobie coś. Yy, trak. Co tu się dzieje? No nie, na nic mnie nie stać. Dobra, trudno. Jedziemy.
W sumie niepotrzebnie robiłem to cięcie, bo od razu jak zrobiłem cięcie, to pojawił się krzyżyk, także. Ale wiecie co? Chyba nadszedł ten czas, żeby skończyć ten odcinek. Czekajcie, ile my tej... Jezu, i tam jeszcze druga strona jest. Dobra, to zrobię tą pierwszą stronę i, i skończymy sobie odcineczek. Chwilę mi to zajmie, bo widzicie, jaką, z jaką ja prędkością to wszystko rozwalam. Okej. To już wszystko? Jeszcze drzewko sobie rozwalmy. Chyba to już wszystko, drzewko kolejne. Jeszcze sobie pozbieramy te minerały. I sobie odcineczek skończymy. Spoko. Dobra. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Yy, zostawcie tutaj łapki w górę, że ten, że znowu wróciłem, że już nagrywam, juhu. Yy, suba zostawcie, dużo komentarzy. No i pozdrawiam Was cieplutko, wesołych świąt. Pa, pa!